Z dwunastu do dwudziestu trzech złotych i pięćdziesięciu groszy od osoby. Tyle za wywóz śmieci od kwietnia zapłacą mieszkańcy Oleśnicy. Podwyżka wywołuje sporo kontrowersji, bo w ciągu roku stawki poszły w górę o dziewięćdziesiąt pięć procent. Urzędnicy tłumaczą, że podwyżki to konieczność. Opozycja odpowiada, że wystarczyło uszczelnić system poboru opłat. Marcin Moneta.
Podwyżka, która wejdzie w życie w kwietniu, będzie drugą w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy.
Prawie dziewięćdziesięciosześcioprocentowy wzrost. No, drastyczna podwyżka, jeżeli brać pod uwagę dochody mieszkańców i te wydatki na śmieci.
Aktualnie czteroosobowa lub większa rodzina w Oleśnicy zapłaci za wywóz śmieci dziewięćdziesiąt cztery złote miesięcznie.
Na przykład w Warszawie czteroosobowa rodzina płaci tylko sześćdziesiąt pięć złotych.
Maria Hadała mieszka wraz z mężem w bloku tuż obok oleśnickiego rynku. Przyznaje, że wzrost opłat będzie bolesny dla jej domowego budżetu.
dwadzieścia trzy pięćdziesiąt za osobę, no czyli razy dwie osoby, razy dwanaście miesięcy, to jest naprawdę bardzo dużo dla nas. Najpierw, gdy powiedzieli o podwyżce, to było zdziwienie. Gdy przegłosowali, to był szok, a w tej chwili to jest po prostu wściekłość.
Gminni urzędnicy tłumaczą, że stawki musiały pójść do góry, bo drastycznie wzrosły koszty, między innymi opłaty za składowanie odpadów.
Sytuacja, która, którą obserwujemy w całej Polsce, jest to działanie, na które nie do końca samorząd ma wpływ, bo wiąże się to chociażby wzrost płacy minimalnej, wzrost wymogów dla instalacji związanych z odbieraniem odpadów, chociażby wzrost energii elektrycznej.
Opozycja w Radzie Miejskiej nie przyjmuje tych tłumaczeń.
Oczywiście rosną koszty paliwa, ale na pewno nie o tyle. Stawki za energię elektryczną również po korekcie rządowej wzrosły nieznacznie, bądź były miesiące, że one spadły.
Według radnych z klubu Oleśnica Razem miejski system poboru opłat za wywóz śmieci pozwala wielu mieszkańcom uchylać się od płacenia.
Prawie trzy tysiące mieszkańców, którzy są zameldowani, nie złożyli deklaracji, nie mówiąc już o tym, że część przybyszów, którzy zamieszkują, pracują tutaj, również tych deklaracji nie złożyło.
Według opozycyjnych radnych najlepsze byłoby naliczanie opłat w zależności od zużycia wody.
Prawdą jest, że rośnie góra odpadów oraz koszty ich wywozu i składowania, jednak poszukiwanie pieniędzy w kieszeniach mieszkańców powinno być ostatnim sposobem rozwiązania tego problemu. Oleśnica, Marcin Moneta.